Ostatnie doniesienia i wypowiedzi zarówno radnych miejskich, jak i mieszkańców miasta pokazują, że u szczytu władzy w Wałbrzychu dzieje się źle.
Jestem radnym, muszę odpowiadać za całe miasto. Muszę jakąś ponosić konsekwencje finansowania tego miasta. Pytanie tylko, w jakim stopniu nami manewruje się, w jakim stopniu się na nas oddziaływuje.
O tym, że pomiędzy radnymi opozycyjnymi i koalicyjnymi nie ma porozumienia, wiadomo od dawna, wręcz jest to rzeczą naturalną. Również naturalne wydaje się odchodzenie poszczególnych radnych z jednego obozu do drugiego lub jak w przypadku Pawła Szpura twierdzenie, że zostaje się radnym niezależnym.
Ja pozostanę tym, kim zacząłem być, czyli tu, w Radzie Wspólnoty Samorządowej, działając w samorządzie. Stąd wyszedłem, stąd wyszedłem do polityki i dziękuję tej polityce, już jej mam serdecznie dość. Chcę wrócić do miejsca, skąd wyszedłem i już więcej w tą tak zwaną brudną politykę wchodzić nie będę.
Te przetasowania, jak i groźba ewentualnego referendum o odwołanie Rady Miejskiej oraz ostatnie głosowanie w sprawie zamiaru likwidacji szkół w Wałbrzychu spowodowały, że koalicja PO-SLD w mieście przestała istnieć. Choć niektórzy radni twierdzą, że koalicji nigdy tak naprawdę nie było, poza tym, że została podpisana na papierze.
Tej koalicji na dobrą sprawę nigdy nie było. Co to jest koalicja? Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie. Koalicja to jest coś takiego, kiedy dwie strony realizują wspólne interesy. Chyba to taka definicja jest dobra. Jeżeli ja widzę, że w tej koalicji, w cudzysłowie, ciągle realizujemy tematy tylko jednej strony, a druga nie może nic ugryźć, też w cudzysłowie dla siebie, no co to jest za koalicja? Nigdy tej koalicji nie było. Były interesy, czy są interesy, ja tego koalicją nie nazywam.
Koalicja się rozpadła, ponieważ póki co w Radzie Miejskiej z 6 radnych SLD zostało tylko troje. Pozostała jeszcze Danuta Marosz, Stefania Pawełek oraz Robert Rozmuski. Pozostała trójka po tym, jak powiatowe władze SLD nakazały radnym zrzec się mandatów, napisali rezygnację z członkostwa w partii.
Radnym się bywa. Trudno. Widocznie rada jest zła. Jeśli trzeba będzie ją odwołać, jeśli taka będzie wola narodu, znaczy, że formy demokracji w Polsce działają.
Rozpoczęły się więc kolejne spotkania w gronie radnych Platformy Obywatelskiej i SLD oraz radnych niezrzeszonych.
Ja o takich propozycjach już słyszałem. Coś takiego się rzeczywiście rodzi. Odpowiem właściwie tylko za siebie. Ja nie widzę siebie w tym ugrupowaniu. Ja albo byłem w SLD, albo nie będę nigdzie. Nie będę w żadnej koalicji. Na razie mam ten komfort, że decydować będę samodzielnie, tak jak ja uważam. I nikt mi nie będzie ani z lewa mówił, ani z prawa, bo jakby się to nie nazywało, to będzie człowiek zależny od kogoś. Skoro wejdę do jakiegoś ugrupowania pod tytułem Koalicja Iksińskiego, no to też będę musiał słuchać tak zwanych dyscyplin głosowań. A dyscyplina głosowania nie ma nic wspólnego z demokracją. To raczej ma bliżej z dyktaturą.
Do grona nieoficjalnych już koalicjantów dołączyli byli członkowie WWS-u Paweł Szpur oraz Andrzej Mielczarek. Według informacji, jakie do nas docierają, na spotkaniach z prezydentem Romanem Szełemejem obradowano nad utworzeniem nowego klubu w Radzie Miejskiej.
Jeżeli chodzi o ideę wspólnego klubu, to raczej miałoby to mieć wizję klubu bezpartyjnego, bez szyldów partyjnych. Każdy z radnych byłby tak jak ja radnym niezależnym, ale czy to powstanie, nie wiadomo. Czekam na odpowiedź innych kolegów i koleżanek z Rady Miejskiej. Do tej pory taka decyzja jeszcze nie zapadła.
Ale już rozmowy w tym temacie już się odbyły.
Była tylko jedna rozmowa, czy jest chęć i pytanie teraz, i teraz czekamy na odpowiedź, czy wszyscy radni taką chęć wyrażają, taką wolę. To było tylko ogólne pytanie do wszystkich kolegów i koleżanek. No i teraz czekamy na odpowiedź. Póki co jeszcze żadnego spotkania, żadna decyzja nie zapadła.
Zapytaliśmy więc opozycyjnych radnych, czy również zostali zaproszeni do rozmów na temat utworzenia nowego klubu.
Nie, nie było żadnych rozmów z nami, nie było żadnych zaproszeń, nie widzę też powodu, dlaczego miałyby być. Chyba raczej pan Szełemej zaprasza osoby, które do tej pory głosowały za jego projektami, za jego uchwałami i chyba one są w jego kręgu zainteresowania, jeśli chodzi o tworzenie jakiegoś klubu czy rozmów w tym kierunku. Do nas Wałbrzyskiej Związek Samorządowej nie dotarły takie zaproszenia.
Radny Paweł Szpur twierdzi, że póki co nie zapadły jeszcze żadne wiążące decyzje, wszystko wskazuje jednak na to, że pieczę nad nowym klubem będzie trzymał Roman Szełemej, który chciałby wziąć przykład z innego prezydenta, Rafała Dutkiewicza.
Może się tak okazać, że to zarówno radni z Platformy i SLD też odejdą. No, z SLD w zasadzie jest tylko troje, ale...
To znaczy chcielibyśmy rozdzielić w ogóle przynależność partyjną, a działanie w samorządzie. Ktoś oczywiście może być członkiem danej partii politycznej, jakiej tylkokolwiek chce, natomiast chcielibyśmy, aby w Radzie Miejskiej był on reprezentowany jako radny, jako osoba reprezentująca Radę, a nie dane ugrupowanie polityczne. Jako reprezentant mieszkańców, a nie ugrupowanie polityczne.
To, że nowy klub w Radzie Miejskiej powstanie, jest już pewne. Jedno, czego jeszcze nie wiadomo, to to, jak nowa frakcja będzie się nazywała.
A padły może jakieś propozycje, jakby miał się ten klub nazywać?
Nie, nawet ciężko było nazwać. Raczej byłby on takim klubem bezpartyjnym, w sensie każdy radny reprezentowałby jako bezpartyjny własną osobę i nie ma jakiejś konkretnej nazwy. Na pewno nie będzie to żaden szyld partyjny, ani szyld jakiś, nie wiem, który ma służyć celom wyborczym. Chcemy po prostu reprezentować naszych wyborców tak jak reprezentujemy i to jest główna idea.
Czy będzie to klub przyjaciół Romana Szełemeja? A może to widzowie podpowiedzą radnym, jak mógłby się nazywać taki klub? Rozpoczynamy więc plebiscyt i zachęcamy do wysyłania podpowiedzi na adres mailowy tvtwoja@tvtwoja.pl.